Pozycję?
O, musiałabym panu pokazać.
No, zależy w czym, jaka pozycja.
No jak państwo myślą?
Na przykład w siedzeniu.
No właśnie, a w siedzeniu jaka jest ulubiona?
No, wygodna.
A jakie są inne rodzaje pozycji?
<laughs>
Co, przed walentynkami takie pytanie? Czy...
No jest jeszcze pozycja społeczna, prawda?
No jest
Jaka państwo odpowiada?
Dobra. Przyjemna.
Społeczna, jaka jeszcze może być pozycja?
No widzę, że tutaj naciągacie na seksualne pozycje.
A to panu się takie coś nasunęło, a więc jaka seksualna?
No, różne. No, dziękuję.
Może mają jakieś nazwy?
Nie, jednak siedzenia to najbezpieczniejsze.
No, najbezpieczniej.
No.
Dziękuję bardzo. Jaka jest państwa ulubiona pozycja?
<laughs> To znaczy na stojąco przy kuchni i przy garkach.
Wygodnie?
Czy wygodnie? Gosia, wygodnie nam tam jest. Później bardzo smakuje.
Nam? A ty tam stoisz?
Tak. No, jak robimy obiad, to stoimy przy kuchni.
A jaki jest efekt tego?
<laughs> Drugie danie z zupą.
Pozycja?
Pozycja.
Ale czego?
No a jak myślicie?
No, w seksie?
Na przykład.
Zastanawiam się na chwileczkę.
To znaczy, jeżeli chodzi o seks, to najlepsza pozycja to <laughs> może być po Bożemu, bądź najeźdźca zwana.
Dlaczego akurat o seks? Ja się pytam po prostu o pozycję.
Pozycję? No, nie wiem, może koleżanki coś powiedzą?
Mi na przykład bardzo się podoba książka Williama Whartona Zawiniony śmiercią.
To jest twoja ulubiona pozycja. Tak. A twoja ulubiona pozycja?
Moja? Taka, która najbardziej by mnie usatysfakcjonowała. Pod każdym względem.
To znaczy jak?
No, różnie to można interpretować.
Moja pozycja to jak, jako należąco, czy jaka, czy jak?
No właśnie, jaka jest pana ulubiona pozycja?
Moja ulubiona pozycja, proszę pana, to jak mam maleńkiego kata, to wychodzę z domciu i bierę kwasidło. Wódki nie chcę, ale kwasidło. Wie pan, co to znaczy kwasidło? O, tak po prostu sobie buchnąć kwasidełek. To jest moja ulubiona pozycja.
Jaka jest pani ulubiona pozycja?
Ale zależy czego.
No jak pani sądzi?
Są różne pozycje, proszę pana.
No i na przykład jak?
Naprawdę mówię, to że zależy, teraz się śpieszę i nie mam czasu, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Nie rozumiem, jaka pozycja.
No, ulubiona pozycja.
Ale tak konkretniej.
No nie wiem, co pani się nasuwa, jaka może być pozycja?
Pozycja.
Materialna kariera dziennikarki.
To jest pani ulubiona.
Pozycja. Siedzieć. Siedzieć i nic nie robić.
Dzień dobry, telewizja kablowa Tele Ż. Proszę panów, jaka jest panów ulubiona pozycja?
Pozycja książkowa? Może być książkowa? Władca Pierścieni.
A inni jaką mają ulubioną pozycję?
Władca Pierścieni.
Może być filmowa, na przykład Pulp Fiction.
Oprócz książkowych i filmowych, jakie jeszcze mogą być pozycje?
6 na 9.
Nie wiem.
6 na 9.
Ale co to jest 6 na 9?
To kiedy kobieta ma głowę odwrotnie niż powinna mieć zazwyczaj.
To znaczy jak od stopy jej głowa odchodzi?
Nie, nie, nie. To znaczy jej ciało jest położone tak, że zwyczajnie ma w swoich ustach członka mężczyzny, członek mężczyzny właściwie, a mężczyzna ma głowę między udami kobiety.
I to jest 6 na 9.
Tak. Tylko że to nie jest moja ulubiona pozycja.
A jaka jest twoja ulubiona?
Władca.